Wspominałaś o trudnych czasach. Pewnie wiele osób, jak myśli o domu albo o mieszkaniu, to się myśli bardziej w kontekście tego, czym ogrzewa, czy węglem. Nie wiem, czym ty w swoim nowym domu w Hiszpanii będziesz ogrzewać się.
Tak. Tam jest cieplej, słuchajcie.
Czyli to jest rozwiązanie.
W domu w Hiszpanii jest cieplej i to jest plus. Poza tym, słuchaj, to co jest najważniejsze, trzeba się wyposażyć w tej chwili. I ja nie żartuję. W ciepłe kołdry, w koce i nie dlatego, że będzie zimno, ale dlatego, żeby przede wszystkim oszczędzać. Słuchajcie, ja uważam i tutaj słucham tych, którzy są mądrzejsi ode mnie, w całej Europie, w tej chwili zachodniej, są już wielkie projekty mówiące o tym, że jeżeli my nie zaczniemy od siebie, to nie mamy szans na to, żeby w ogóle przetrwać to, co mamy za chwilę przetrwać, czyli przede wszystkim to, że musimy pamiętać o tym, że musimy zacząć od siebie, musimy zacząć od siebie oszczędzanie. Dlatego ja jeszcze raz wam mówię, śpi się zdecydowanie lepiej, jak pomieszczenie, w którym śpimy, nie jest ogrzewane. Wtedy ono ma około 18-19 stopni, jest do przyjęcia. I wydaje mi się, że to jest taka temperatura optymalna. Zawsze można wziąć koc albo się po prostu grubiej ubrać. I jeszcze raz mówię, oszczędzajmy tam, gdzie możemy, nie wiem, kąpmy się po sobie, oszczędzajmy wodę też do podgrzewania, zwłaszcza jak mieszkamy w domach. I nie tylko dla tych dużych rachunków, ale też i dlatego, że no po prostu w tej chwili sytuacja jest jaka jest i musimy robić wszystko, żeby razem w jakikolwiek sposób społecznie funkcjonować. Nie myślmy tylko o sobie, myślmy o wszystkich nas. Zachęcam was bardzo gorąco do oglądania przeambitni.pl. Pamiętajcie, łapki w górę, nie chcemy łapek w dół i koniecznie subskrybujcie. To jest takie bardzo trudne słowo w moim wieku, ale bardzo ważne. Subskrybujemy wszyscy.